Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Mount & Blade Warband na modyfikacji Anno Domini 1257. Okej, słuchajcie, ja sobie troszkę pograłem poza odcinkami, zagrałem dwa turnieje, pobiegałem sobie trochę po Europie, niedużo, niedużo, minęło tam kilka albo kilkanaście dni raptem. Żadnych jakichś większych bitew nie toczyłem, z jakimiś tam bandytami tylko. No i dzisiaj mamy sposobność walczyć z jednym z lordów Złotej Ordy, ponieważ zapuścił się aż na nasze ziemię, żeby nam zapewne wioskę splądrować. Ale my na to oczywiście nie pozwolimy. Nasz oddział składa się z dość dobrych jednostek, dużo bogatych arystokratów, dużo włóczników, javelinierów, łuczników i tak dalej. Więc myślę, że powinno być dobrze. Tutaj mamy jeszcze Lorda Swirdotasa po naszej stronie. <clears throat> Także bijemy go. Dołącza Lord Svirdotas, jeszcze wioska w ogóle dołącza. To jest ciekawa sprawa, będziemy się we wiosce bić. Dobra, także giń. Ja sobie tylko jeszcze sprawdzę, poziom głośności jest w porządku. Dobra, panowie, chodźcie tutaj. Strzelcy tu, kawaleria tu. <clears throat> I powinno być w porządku. No, dużo jest wieśniaków, więc straty będą w wieśniakach oczywiście. Aha, i ja dowodzę wszystkimi. Bo to są... Bo jak jest bitwa we wiosce, to wszystkimi się dowodzi. Okej. Może być. No kurde mać, chciałem go dojechać, a oni dojechali mnie. Dobra, wszyscy do ataku. No, żebym se trafił. Przeżył to. Dobra. To było niebezpieczne, bo jakbym padł, to bym padł. <clears throat> To jakiś typ pobiegnie. Dobrze. No dużo nas ginie. Kurczę lebele, patrzcie. Dużo, dużo nas ginie.
Dużo też expa dostajemy za ich jednostki, czyli oni muszą być jakoś dobrze wyszkoleni. Dobra. O kurde mać. Spokojnie. Panowie, ja to się wyklepię. No traf se. No. Czym ty mnie, gościu, trafiałeś, to ja nie wiem. Ja sobie muszę włączyć dmuchawę, bo mi się tak łapy pocą oczywiście, jak zawsze, nie wiem czemu. <clears throat> Dobra, dobrze, że moich tylko 4 zginęło. Że tylko 4. Tamci to mogą ginąć. Jeszcze ktoś dostał? Kurczę, paka, paka. Ty. Tam jest jakiś ten łucznik pieprzony na górze, patrzcie. Ale dostał, ale zesnajpiony, ale zesnajpiony. Piękne to było. To było genialne. No, 5, czyli jeszcze kolejny nam zginął. Dobrze. Jest. 5 strat tylko. Sojuszników zginęło 22, więc też nie ma tragedii. A i oczywiście żadnych jeńców, żadnych łupów, bo to była wioska, tak? No to, o, i 3 magnatów awansowało. No dobrze. To sobie damy 3 magnatów. Dziękuję bardzo. I słuchajcie, co będziemy dziś robić? Otóż nie wiem. Ja bym sobie bardzo chętnie poszukał jakichś dalej turniejów, bo wcale dużo jakoś bardzo tej kasy nie mam. Natomiast tak ostatnio sobie biegałem. Udało mi się wyhaczyć 2 turnieje. Jeden w Oslo, drugi w Krakowie, więc no trochę trzeba było się przejść. I tyle, i cisza, i potem nie było nic tak naprawdę. Więc trochę Lipton, powiem wam, z tymi turniejami. Ostatnim czasem przynajmniej. Najemny łucznik to ja go biorę, bo ja łuczników potrzebuję dużo.
Wow! A skąd ja to miałem, się zapytacie? A otóż miałem to z bitwy w Manorze jednym. Chyba nawet z mojej wioski jakiś manor tam był. I patrzę się, opłonie sobie, czyli jacyś bandyci tam są, to pomogłem. I fajne luty widzicie nawet z tego były. Ja bym tylko się dowiedział, gdzie jest jakiś turniej. W Zagrzebiu. No Zagrzeb jakoś bardzo daleko nie jest. Chyba. No dobra, no trochę jest. Trochę jest, słuchajcie. Więc na razie sobie może olejemy system. Tu się dzieją rzeczy w ogóle, patrzcie, tu się Szwecja bije. Tutaj jak byłem ostatnio, to Węgrzy oblegali. Widzę, że dalej oblegają. Także generalnie rzeczy się dzieją i to duże. No, bandziorów mamy kurcze lebele. Dużo, fajnie. To mnie cieszy. O, jakiś Węgier tu biegnie. Ja aż tu przejdę zobaczyć. Wow, wow, wow. Czemu tu w ogóle jest mój gościu? Halo. Ty chyba nie bronisz miasta, bo... Ej, czekajcie. No nie, tylko ze Złotomordą mamy ten. Wojnę, właśnie. To ja nie wiem, czemu tamten gościu <clears throat> jakoś tak dziwnie siedzi w zamku i wygląda, jakby go bronił. Ale dobra. Aha, i słuchajcie, jeszcze jedna rzecz, o której nie powiedziałem. Otóż w naszym zamku pojawił się jeden z lordów, którego chętnie bym sobie tym razem przygarnął do mojego królestwa. Tylko na razie nie mam ziem, żeby mu dać, wiecie, żeby miał jakieś ziemię, bo jak go przyjmę, a nie będzie miał żadnych ziem, to tam co tydzień chyba będę tracił z nim stosunki, co może być na dłuższą metę problematyczne. Ja wam go pokażę, bo to jest gościu, którego chcę i to jest gościu bałtycki, czy też Jaćwingów, czy jakiś tam, to jest Wiswaldas, widzicie? Więc ja sobie z nim pogadam, ale za jakiś czas dopiero. Na razie sobie... Aha, dobra, na razie nie mogę, bo dopiero co było. Także on na razie niech tu siedzi, ja sobie go chętnie przyjmę, tylko dopiero wiecie, za jakiś czas, jak tam może jakiś nowy zamek zdobędziemy, albo coś, no to wtedy sobie go zaprzysiężymy I będzie git. Dobra. Ja chcę tak robić, żeby zawsze jak są żołdy, żeby wszystkie moje jednostki chować do zamku, bo wtedy <clears throat> te żołdy bardzo maleją, więc no. Może sobie pobiegnę na jakieś ziemię Złotej Ordy, co wy na to? O, Węgrzy widzę wracają. Biegną tu, chyba się im nie udało zdobyć. Chociaż oblężenie cały czas trwa, zobaczcie. <clears throat> Oj, mongolska horda, proszę bardzo. I co? Będziesz tak... Tam jest mongolska horda. Patrzcie, ile jeńców! Ja ich chcę! Chodź tu. Chodź tu! No, jest trochę bandytów. W ogóle nie ma bałtyckich ludzi, ale jest trochę fińskich, bo Finisz to jest fiński harcownik i tak dalej. No, jako tako nie ma Finlandii, wiecie, ale są jednostki fińskie. Także tak jest. Dobra, chodźcie tu, bijemy się z wami. Podaj się lub gin, dokładnie. O, i chodźcie na bitkę. Dobra. Wow, ktoś zginął. Zabicie konia to już jest połowa sukcesu, bo nie będzie mógł spierdzielać w nieskończoność. A te jednostki są tak denerwujące, że przez to, że są tak mobilne. Kurde, nie będziesz mi zabijał mojego typa. O, i tak go zabił. Zajebiście. Dobrze. O kurde, ale dostałem.
Dobrze, padł. Ten mnie cały czas tam smierdolił, kuźwa, po plecach. <clears throat> Ale daliśmy radę. 8 strat, kurczę, dużo. Ciekawe, kto mi ginie. Ja tu się wolę skupić w tych bitwach na po prostu niszczeniu im koni, a moi sobie już z nimi poradzą tam w większości. No, ładnie. Jedzie. Kolejna fala. Dobrze. Nawet ta bitwa jakoś nie jest bardzo denerwująca, powiem wam, bo w miarę ich się udało tutaj fajnie wybić. Tam teraz pewnie będzie ich kilku biegać i denerwować, ale generalnie jest git. Biorąc pod uwagę, że jeszcze uwolnimy trochę bandytów, którzy będą cały czas siedzieć w naszym zbudowanym zamku, no to po prostu miodnie. I wiecie, i tam będzie tych jednostek, tych bandytów nawet sobie tysiące uzbieramy. Żołdy nie są duże, bo bandyci tam płacą po jedną sztukę żołdu czy ile. No i być może sama ilość spowoduje, że wrogowie będą bać się atakować. Kurde, uciekł. Zobaczą, o, że jest tam 1000 jednostek, nieważne jakich, ale że 1000. I odpuszczą może, mam nadzieję. <clears throat> Oby, bo po tej akcji z ostatniego razu, kiedy się okazało, że jednostki giną, jeżeli jest oblężenie, a tych jednostek jest za dużo, no to mnie to trochę zdenerwowało i teraz wiem, że nie mogę trzymać w zamkach tam po 500 jednostek czy po 700, bo po prostu mi zginą, jak będzie dłuższe oblężenie, tylko trzeba trzymać jednostek mniej i regularnie bronić, a jak jest mniej jednostek, to wiecie, że ciężej jest zamki wybronić. Tyle, że na szczęście zamki bałtyckie chyba się trudno zdobywa. Znaczy chyba, no, po prostu się trudno je zdobywa. O, pięknie. Bierzemy górskich bandytów, jeńców, bandytów z tajgi, leśnych bandytów, piratów. Chyba tyle. Tych nie chcę, bo są drodzy bardzo.
Fińskich jednostek też nie chcę, chociaż są fajne. Też w swoim czasie lubiłem grać tylko tymi. Ale to jest gra bardzo specyficzna, ponieważ jest raptem parę ziem tylko, które mają te fińskie jednostki. No ale może kiedyś sobie tak zagram, zobaczę. Raczej nie na tej serii, ale może jakiś sezon drugi kiedyś. Kto wie. Dobra, tu na razie jest chyba wszystko. Zgadza się. Dobra. Bierzemy sobie łupy. Idziemy od razu zostawić te jednostki do zamku. I może dalej polecę na jakieś ziemię tych Mongołów, co by z nimi trochę powalczyć. Uuu. Ze Złotej Ordy ktoś odszedł. No to dobrze, to dobra nasza, powiem wam. O, a tu nie ten zamek. A czekajcie, tu też, bo sobie od razu ulepszę tych wszystkich weteranów i tak dalej. Wow. No fajnie. Jest git. Jeńców sobie jeszcze z zamku wezmę. Zaraz będziemy szukać tego pośrednika okupów. Dobra, górskich tu dajemy, stajgi, leśnych i piratów. Proszę bardzo. No fajnie, fajnie. Coraz więcej tych bandziorów tu jest. Ile? Już 800 będzie? Nie. Brakuje. Brakuje parę. Dobra. Chodźmy do Königsberga. Co? O kurde, ale tu się biją cały czas ci Szwedzi z tymi Rosjanami. Naprawdę. Mi to na rękę bardzo, bo wiem, że przynajmniej Szwedzi na razie mi wojny nie wypowiedzą, chociaż może wypowiedzą, a nawet jeśli to zrobią, no to będą się bić na dwa fronty i może się nie będą skupiać na nas. Dobra, nie ma tam żadnego tego. Uuu, jas. Jest ta zbrojka. Ta zbrojka jest dla moich lordów przyszłych, nie? Więc ja bym ją kupił. Słuchajcie. Kto teraz jest w kolejności kolejny?
Kariotas jeszcze nie, Rimgirdas też jeszcze nie. Wisgirtas też jeszcze nie. Welgirtas chyba będzie mógł. Tak, Welgirtas jest w miarę gotowy. Tylko teraz będziemy jeszcze mu dawać trochę więcej punktów w wytrzymałość przy okazji. I w siłę uderzenia. No ale zbrojkę by można było kupić, nie? Tylko kurczaki paki. Gdzie jest turniej? Dobra. Zrobimy to, bo i tak te zbrojki trzeba prędzej czy później kupić. 16 godzin do tego. Do żołdów. <clears throat> Idę sobie wziąć te flagi dwie. Zawsze trochę mniej zapłacimy w takim razie. Dziękuję. I chodźmy do Konigsberga z powrotem. Ile tam było ludzi? Ja pierniczę. W Nidaros. No Nidaros to jest daleko. Powiem wam. 10 tysięcy aż, o kurde. No ale trzeba. No ale to trzeba. Dla mojego lorda się poświęcę, przyszłego. Dobra, Welgirtasie, zapraszam pana. Wyposażenie. Jemu trzeba będzie jeszcze torbę dać, Boże, oszczepy dać lepsze. W sensie większą ilość tych oszczepów. Na razie będziesz miał to. I tyle. I teraz pytanie, czy ja chcę iść do Nidaros? No to jest daleko. No jest tam kawałek do Nidaros. Ja jestem tutaj. Może pobiegnę, no. Żołdy będą w międzyczasie. Zakon Krzyżacki i Szwecja. Jeżeli taka wojna wybuchnie, to Zakon Krzyżacki ma RIP totalny. No właśnie, żołdy. Powinienem się schować do zamku, ale jeżeli widzę, że jest turniej, no to wolę tam lecieć na turniej i może uda nam się parę razy chociaż na nim zagrać. Wstąpię po drodze tutaj. Spytam się na pewno, czy dalej turniej jest. W Połocku jeszcze ma być.
Się pojawił turniej w Połocku. No dobra, to tam też może polecimy za rok. Nie! Nie polecimy do Połocka, bo Połock jest mongolski. No przecież, no to nic z tym nie zrobimy. Mam tylko nadzieję, że turniej jeszcze będzie. Jest! Dobrze. O, nawet jakiś lord, którego bym chętnie przytulił, w sensie <laughs> przyjął do swojego królestwa jakiś Ertwilas. Dobra. <clears throat> A to nawet nie jest nasz ten tatusiek? To nie jest tatusiek? Ej, to chyba jest tatusiek w ogóle nasz. Biedny, pokonaliśmy go. O kurde mać. Dostał w dupę między jaja i padł należąco. Kurde, pięknie. To było cudowne. O kurczę mać, jak ja mogłem tego nie trafić. Mam kulawego konia, przydałoby się go zamienić, ale to teraz się nie da, trzeba poczekać do końca tego turnieju. A konia też tak dla pewności. Powalimy. Kurczę! Dużo życia musi gościu mieć. 70 obrażeń i przeżył. Dobra. Ładnie. Ostatnia bitka, ostatnia. Nie sprawdzałem, czy mam już pewne zwycięstwo, ale wolę dla pewności gościa pokonać, bo zawsze trochę expa wpadnie. 114 obrażeń na hita. Ładnie, to mi się podoba. Kasa zarobiona. Dziewki są, mam niby żonę, ale nie szkodzi nam z kimś pogadać, bo to wiecie. Średniowiecze średniowieczem, ale... Dobra, nieważne. <laughs> Nieważne. Poczekamy sobie tu chwilę, być może zaraz będzie kolejny turniej. Ja bym chętnie po raz kolejny tutaj wziął udział w turnieju, bo bym zarobił jeszcze więcej po prostu. A tak lecieć taki kawał drogi tylko po to, żeby był jeden turniej, to aż przykro.
Dobra, widzę, że na razie tu nic się nie dzieje. Znowu jakiś gościu nam splądrował. Tym razem mu się udało, bo nas tam nie było, ale mniejsza o to. Turniej jest kolejny, także znowu na siebie stawiamy i znowu bierzemy udział w turnieju. Oczywiście konia znowu zapomniałem zmienić, bo to ja. O, ładnie. A, on jest stary. Ma mniej życia ma, dlatego padł na hita, nie? Na starość się traci życie. <laughs> Ładnie. Widzę, że te króle są słabe w obronie, bo nie mają tarczy, więc... O kurczę, mało dałem mu obrażeń. Trafiłem bardziej w konia niż w niego, dlatego... Dobrze, dostał chyba w ramię, w rękę, w łokieć, nie wiem, cokolwiek. I padł. Jon Drotning. Fajne są te norweskie imiona czasami, powiem wam. Nie tylko norweskie zresztą, w ogóle skandynawskie. Węgierskie, na przykład estońskie. Dobrze, że mają lance w większości, to przynajmniej sprawnie to idzie, bo mamy już patent na to, jak sobie radzić z takimi uzbrojonymi lordami. No, pięknie. Strzał, pyk, padł. Dobrze. Czy będzie jakiś inny nowy turniej gdzieś indziej? Nie. Dalej jest w Połocku, ale Połock jest dalej mongolski, więc wiecie, mi to tam ryba. Poczekam sobie do rana, jeszcze zobaczę, czy będzie kolejny turniej. Jak będzie, to sobie oczywiście zagramy na nim. Cały czas nam doświadczenie dochodzi do zespołu naszego. Pięknie. O to chodzi, trzeba się szkolić. Nie, jeszcze nie. Władimir Wołyński w ogóle był pod oblężeniem. Dobra, nigdzie indziej blisko turnieju nie ma, więc jedyna szansa, że znowu tu się pojawi. Za chwilę.
A tu się pojawili piraci, ja sobie ich powalczę. Ja sobie ich powalczę. Ja sobie ich powalczę, ale powalczę sobie już w następnym odcinku i zobaczymy też w kolejnym odcinku, czy znowu będzie turniej. Jeżeli tak, to sobie oczywiście zagram, a jeżeli nie, no to będziemy szukać jakichś innych przygód. Także póki co wielkie dzięki wam wszystkim za uwagę, za oglądanie, trzymajcie się. No i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.